Znajdujemy się aktualnie na osiedlu Nowa Częstochowa, składającym się z sześciu bloków przy ulicy Okulickiego. Większość mieszkań, które dostępne są aktualnie, zlokalizowana jest w bloku C, który tutaj znajduje się z tyłu po mojej lewej stronie. Wyboru mieszkania jedno, dwu, trzy i czteropokojowe o powierzchni od trzydziestu do dziewięćdziesięciu metrów kwadratowych. Chciałem Państwu zaprezentować przykładowe mieszkanie z oferty na osiedlu Nowa Częstochowa. To mieszkanie składa się z trzech pokoi, dwie sypialnie, otwarta przestrzeń, łazienka i toaleta. Takie mieszkanie jest gotowe do odbioru. Jedną z wielu zalet mieszkań są przestronne, nowocześnie wykończone balkony. Jeżeli rozważacie Państwo zakup mieszkania z rynku pierwotnego, zapraszam do kontaktu. Piotr Tomski.